Cześć! Mamy chyba dwudziesty pierwszy dzień wyzwania, środa. Dzień się kończy, już jest prawie dziesiąta, dwudziesta druga w nocy, wieczorem w sumie. Eee, wpiszę sobie kalendarz, wpiszę sobie Excela zupełnie. Dzisiaj w sporcie było tysiąc sto czterdzieści siedem kalorii. A jeżeli chodzi o jedzonko, to trochę więcej niż z tysiąc osiemset, a dokładnie dwa cztery cztery. dwa cztery cztery. Białka sto siedemdziesiąt pięć, czyli osiągnięty pułap. Węglowodanów sto trzydzieści, czyli też ok. I tłuszcz osiemdziesiąt osiem. Ciągle za dużo tych tłuszczy. Co my tu dzisiaj mieliśmy takiego tłustego? Jajka. No ale to jest ok tłuszcz. Aha, no tak. Pesto z makaronem na obiad. Pesto bardzo dużo ma tłuszczu i w sumie nic więcej. Troszeczkę białka i troszeczkę węgli. Praktycznie sam tłuszcz. Będę musiał tą potrawę po prostu ograniczyć. Jest zbyt tłusta. Gdyby tego nie było, to by tłuszcz był na dobrym poziomie. Cardio zrobione. Dzisiaj byłem na siatkówce. Dwie godziny wpadły. Tak sobie się grało, więc prawdopodobnie już od przyszłego tygodnia zacznę chodzić na nogę w środy, bo widziałem, że szukają regularnego grania. W sensie, że grają regularnie, szukają kogoś na stałe. Chyba mi noga da radę i będę po prostu w poniedziałek, w środę grał w nogę. Mam zamiar albo w przyszłym tygodniu, a może w tym tygodniu iść na Jump Arenę, bo zawsze chciałem nauczyć się salta w tył. I sobie pójdę raz i zobaczę, jak to tam cardio będzie wyglądało, <clears throat> ile kalorii. Taka, takie urozmaicenie. Kalendarz. Dzisiaj środa. Wczoraj niestety przekroczyłem kalorie. Dostałem na Mikołajki do buta dużo batonów niby białkowych, no ale wiadomo, że one mają sporo kalorii. Miałem zjeść sobie jednego i tak po jednym codziennie jeść, ale jestem bardzo łasy na, na słodycze i po prostu zjadłem trochę więcej i stwierdziłem, dobra, zjem wszystkie, żeby mnie nie kusiły. No i tysiąc sto pięćdziesiąt kalorii z tych wszystkich butowych rzeczy wesz-, weszło. Tak. No, <laughs> to no dużo, dużo. Praktycznie więcej niż jeden posiłek, same batony, no ale jest jak jest.
Nie była tragedii, bo było ćwiczenie, były zrobione cardio, na siatkówce byłem. Tam też grało się tragicznie, to już gorzej niż dzisiaj, wielokrotnie gorzej. No ale cardio było i trening siłowy dowaliłem, to już chyba mówiłem nawet. Dzisiaj trening siłowy też zrobiłem, już był mniej intensywny, bo w planie były dzisiaj barki. Więc okej, pozytywnie dzień. Rzeczy rozwojowych też praktycznie wszystko dzisiaj zrobiłem, więc naprawdę dobry dzień, chociaż jestem niewyspany. No, trzeci dzień z rzędu nie dosypiam. Jak widzimy tutaj dzisiaj prawie sześć godzin. Więc nie ma tragedii, no ale ta godzinka jednak za mało, szczególnie że wczoraj pięć i przedwczoraj też sześć. Dzisiaj przynajmniej był głęboki sen na dobrym poziomie, no ale czułem się niewyspany rano, miałem problem. Wczoraj y, sobie zrobiłem drzemkę w dzień, więc było trochę lepiej. Dzisiaj już nie miałem czasu. Paczki przyszły z prezentami. Kilka razy musiałem iść do paczkomatu. Też w Lidlu byłem na zakupach małych. No, więc tak wyglądał mój dzisiejszy dzień. Trochę sobie się zastanawiam nad zmianą formatu, żeby to było trochę ciekawsze, bo te dni praktycznie teraz są identyczne, tylko Excel, jakieś e, wykresy i takie rzeczy, więc może będę więcej trochę nagrywał w terenie, właśnie jak będę grał sporty albo na spacerach. Zobaczymy, czy będę się przełamywał i czy to będzie ciekawsze. A, tu nie wpisałem <laughs> dwieście czterdzieści cztery, tylko dwieście, dwa tysiące, dwa tysiące czterdzieści cztery. Tutaj już dużo było zapasu. No, dziewięćset trzy z dzisiaj, dwa tysiące z tego tygodnia. Jest ok, jutro w planach squash. Um, więc już jakieś cardio będzie. No i trening muszę oczywiście zrobić. A wieczorem e, planuję wieczór planszówek z znajomymi. Ważne, żeby się nie upić. I to tyle na dzisiaj. Dzięki wielkie za uwagę. Trzymajcie się. Do jutra. Cześć.